Dzień dobry kochani, tutaj Ida i pozdrawiam Was serdecznie, już nie z Bangkoku, ale z wyspy Kohsamui w Tajlandii. I dzisiaj zapraszam Was na takiego spontanicznego, nieco pourywanego i pogubionego daily vloga, gdzie pokażę Wam, jak wygląda przepiękna plaża w Lamai. Zabiorę Was na fajne śniadanko do pewnej fancy, zdrowej kawiarni oraz pokażę Wam fit produkty, które możecie kupić w najbardziej kultowym sklepie w Tajlandii, czyli w 7-Eleven. Więc jeżeli to brzmi jak coś, co Ciebie interesuje, oglądaj ten film do końca.
Są takie pozycje bardziej śniadaniowe. Zastanawiam się nad pancake'ami, ale sprawdzę, czy mają też jakiś smoothie bowl. Bo wiecie, ja jestem team smoothie bowl always. Menu lunchowo-obiadowe też wygląda fantastycznie. Wiadomo, że jest to nieco droższe miejsce niż takie typowe tajskie restauracje, ale będę tu chyba musiała wrócić. Jest nawet darmowa, magiczna herbatka. Ja się śmieję, że magiczna, ale to jest tak zwane butterfly tea. I tutaj nie widzicie, ale ona ma naprawdę przepiękny niebieski kolor. I dotarł mój smoothie bowl. Wygląda obłędnie. I zaraz zobaczymy, jak w smaku. Robię taste test. Konsystencja poprawna. Może mogła być nieco bardziej gęste, ale jest dobrze. Smakuje sztosowe. I wiecie co? Czuć, że w środku jest dodatek odżywki białkowej. Także nie jest to takie klasyczne smoothie bowl, które ma 100% węglowodanów, tylko mamy dodatek białkowy i jest dobre. Nie za słodkie, ale jest banan i no, takie fajne. Daję okejkę. O mój Boże, słuchajcie, znalazłam restaurację i kawiarnię z takim widokiem i bardzo dobrymi cenami. No, po prostu popatrzcie. Tutaj jest niesamowicie. I turbo spokojnie. Zaraz pokażę Wam, co tutaj mają fajnego do jedzenia. Ja przyszłam bardziej na lunch, ale mają też śniadanka i mają comfort food. Coś się na pewno dobrego wybierze.
Jest laptopik i przyszło moje massaman curry i pachnie obłędnie. Ogólnie massaman curry to jest mój ulubiony rodzaj curry. To tak pachnie, jakbyście to mogli poczuć. Dobra.
Już sobie nie wyobrażacie, jakie to jest przepyszne.
I tak szczerze, to jest chyba jedno z najlepszych massaman curry, które jadłam w życiu. Takie drobne przemyślenie. To jest naturalne, że w życiu wiele rzeczy nam się nie udaje i nie uda ci się jeden raz, nie uda ci się drugi raz, nie uda ci się 10 razy, nie uda ci się 100 razy, nie uda ci się 1000 razy, aż pewnego razu ci się uda. Uda ci się jeden raz. Ten jeden sukces będzie tak naprawdę twoim skokiem kwantowym, który pokaże ci, że ty potrafisz, że ty umiesz. I to będzie ten moment, kiedy to po prostu kliknie i kiedy wkroczysz na kolejny level. Może ponosisz teraz jakieś porażki w biznesie, na diecie, w życiu, w związkach, w relacjach. I one będą. I nie będzie ci się udawać. Będziesz ponosić porażki, będzie się walić, będzie ci się wydawać, że no w ogóle to wszystko nie ma sensu. No i tak będzie. Tak funkcjonuje świat. Może jak już masz fantastyczny self-concept, jesteś mistrzem afirmacji, manifestacji, to może takie rzeczy już cię nie spotykają. Ja powiem wam, że mam dosyć strong mindset i w życiu dużo rzeczy mi się udaje, głównie dlatego, że idę do przodu i robię swoje. I dlatego jestem teraz na plaży na Koh Samui, a nie w pracy na etacie, narzekając na to, że życie jest trudne i że wszystko musi po prostu do wszystkiego trzeba mieć szczęście.
Może tak jest. Może potrzeba szczęścia, ale tak naprawdę nie potrzeba tego szczęścia, tylko trzeba przekonania, że to szczęście i tak jest. I umiejętności dostrzegania go, niezależnie od tego, co dzieje się gdzieś w rzeczywistości zewnętrznej. I wydaje mi się, że to jest tak naprawdę moja największa zdolność, którą kocham zarażać ludzi. I to, do czego zmierzam, to jest to, że nie wszystko będzie od razu się udawać, że czasem będą momenty, jak będziesz miał lub miała ochotę się poddać, rzucić dietę, rzucić to rozkręcanie własnego biznesu, poddać się w walce o ten związek, czy tej walce o siebie. Ale sumarycznie to ty decydujesz. To ty decydujesz, czy podniesiesz się i spróbujesz jeszcze raz. Nie macie pojęcia, ile razy ja czołgałam już się po podłodze i wierzyłam, i wierzyłam, że będzie dobrze. A może właśnie wierzyłam. To pomogło mi dotrzeć tu, gdzie jestem. Tutaj dla moich fit świrków specjalna dedykacja fit półki w 7-Eleven. Patrzcie, można kupić sobie nawet odżywkę białkową w saszetce. Taka saszetka wychodzi jakieś 6-7 zł, więc o dziwo spoko opcja, nie próbowałam ich. Jest jeszcze takie coś, pełno jakichś tajemniczych probiotyków i uważajcie na to. To są bardzo zgubne suplementy diety. Ostrzegam, jeżeli sobie coś takiego zapodacie, to nie zejdziecie z kibelka. Działa mocno oczyszczająco. I tutaj kolejna ciekawostka, pełno rodzajów dietetycznych żelków. Te z tego co rozumiem, są na dobrą noc, czyli pewnie mają w składzie jakąś melatoninę. Tutaj proszę, z witaminką C, z kolagenem, o różnych smakach. O, te też są na dobranoc. Tutaj jakieś specyfiki, których działanie pozostaje dla mnie zagadką, ale widzę, że różne witaminki, więc teoretycznie nie powinno zaszkodzić, ale w Azji to nigdy nie wiadomo. To jest coś, co zrozumieją tylko osoby, które są już od pewnego czasu w Tajlandii. To są, słuchajcie, takie inhalatory ziołowe. To po prostu odkręcacie i wąchacie. No i to genialnie wpływa na przykład na katar, też na bóle zatok, na gorączkę. No, oni to ogólnie rekomendują na wszystko. A tak naprawdę, kiedy już mieszkasz w Tajlandii, to po prostu nawykowo to wąchasz. No, tutaj jakieś rzeczy dla panów. Tutaj witaminki dla dzieci, plastry chłodzące, które możecie sobie położyć na głowę i podobno fantastycznie działają.